Dzisiaj przygotowałem dla was coś specjalnego. Spójrzcie tylko, na jakiej mapie ja jestem. To jest jakaś nowa mapa w Soniku. W ogóle odblokowałem sobie nową postać Tails. Będziemy jeszcze odblokowywać te wszystkie postacie. Sonika, Knucklesa, czy jak to tam się mówi. Będziemy wydawać mnóstwo robuxów, zrobimy rebirfa, będziemy najlepsi, najwięksi na tym serwerze i zacznijmy od tego, że wydam mnóstwo robuxów. Widzowie, co by się nie działo, kliknijcie subskrypcję dzwoneczkiem. Tam na dole ten czerwony przycisk, to jest nowy, nowa. Yy, no i jedną subskrypcję tylko kliknij, patrzcie, no Tails prosi, kliknijcie jedną subskrypcję. Dobra, ja, ja się na razie zamienię w siebie i w tym momencie robimy podwójnego rebirfa. Patrzcie, tysiąc robuxów w tym momencie wydaję dla was, moi kochani widzowie. I poszło, wydane, chyba wydane, mam nadzieję. Może podwójny level jeszcze, jakieś golden ringsy, zrobimy wszystko, widzowie, żeby poszło nam jak najszybciej. Wydam na tą grę, grę mnóstwo robuxów. Co jest tutaj? Boosty, Magnetic Boost, o, to jest dobre. Kupimy sobie Magnetic Boosta, jakieś podwójne, dziwne, inne ulepszenia. Mamy triple X P, to jest dobre, to jest dobre, to bierzemy, to kupujemy. Mam nadzieję, że już kliknąłeś subskrypcję, łapeczkę w górę też możesz zostawić oczywiście. I ja od razu, widzowie, robię rebirfa, klikamy rebirfa i... I rebirth zrobiony, patrzcie, zobaczymy teraz, jak szybko nam pójdzie exp. Patrzcie, ja się prawie nie ruszam, a tak szybko leci ta kasa. Jeszcze wydamy sobie tutaj jakieś jajka, nie wiem, coś mogę kupić, to oczywiście kupujemy, wydajemy. O, jakie zwierzątko zdobyłem, patrzcie, zaraz sobie je dodamy, tutaj mojego peciaka, tutaj equip, ile mogę ich mieć? dwadzieścia, aż dwadzieścia, dobra, ale najpierw muszę wbić jak najwięcej poziomów. Patrzcie, jak te poziomy lecą, widzowie, już mam dziewiąty, dziewiąty, ale w takim tempie to my przegonimy wszystkich na tym serwerze. Zaraz w ogóle mam do otwarcia kolejne skrzyneczki. Musimy stać się więksi. To jest w ogóle teraz pierwsza mapa, ale zaraz pójdziemy sobie na kolejną, na jeszcze większe, jeszcze inne, jeszcze takie, które dają oczywiście więcej tych monet, dają więcej wszystkiego, dzięki czemu będziemy mogli lepiej expić. Jak tamten, widzieliście, jak on szybko zasuwał? My też tak będziemy zasuwać, tylko musimy chwilę poczekać, poexpić. Otworzymy sobie zaraz te skrzynki, zobaczymy, widzowie, co z nich wypada, bo ja nie mam pojęcia, prawdopodobnie jeszcze ich... Wow, widzieliście to? Wszystkie zebrałem z tego kółka, wszystko, wszystko co możliwe. Wow, no nie, w takim tempie to my zaraz robimy kolejnego rebirfa, moi kochani. W razie potrzeby wydamy sobie jeszcze większą ilość robuxów. Zaraz pójdę na inną mapę. Dobra, idziemy na inną mapę, moi kochani. Najpierw otworzę sobie te skrzyneczki, zobaczymy, co mi wyleci. Jedna skrzynka otwarta i X P, dobra, słabo, nie potrzebuję czegoś takiego. O, teraz jakieś ringsy wpadły. O, znowu ringsy! Znowu! Dobra, ten ostatni otworzymy później. Gdzie był spawn? Ja chcę wrócić na spawna. Nie widzę. Tam! Idziemy, patrzcie, jeszcze wbiję tutaj zaraz jakieś kolejne poziomy.
Tak, prawie czterdziesty, mam już taki poziom prawie co przed rebirthem, no nie wierzę w to, nie? Lecę jeszcze tutaj, wbijemy poziom i gdzie był ten kolejny świat? O nie, ja muszę znowu odblokować, bo ja tam byłem, ale muszę znowu odblokować tego parkura, obby, czy jak to tam się nazywało? Zaraz sobie je przejdziemy. Wow, patrzcie ile poziomów, jak ten dźwięk fajnie dzwonił. czterdziesty poziom wbity. Ciekawe ile teraz kosztuje mnie kolejny rebirth. Myślę, że sporo. A, nie doskoczyłem tam do tamtego, czegoś chciałem zdobyć, żeby mi dało więcej expa. Dobra, gdzie było to obby? Ja chcę pójść do tamtego obby. O, to jest to. Green Hill Obby to chyba nie to, nie wiem, wejdę sobie tutaj. Czy to na pewno to, ale coś tak mi świta, że to nie. Nie, to nie jest to, muszę iść do innego. Patrzcie, jak leci poziomy, nie wierzę w to. Mam już większy poziom niż wcześniej przed rebirthem. Fakt, że wydałem mnóstwo robuxów, ale no to, to wiecie, to i tak nic nie zmienia, że muszę tutaj siedzieć i expić. Dobra, wchodzę. Łe, to powinno być easy poprzednio. Dobra, obby prawie przeszedłem. Tak, jesteśmy w kolejnym świecie. Od razu na samym początku spójrzcie tylko, co sobie zrobimy. Kupimy sobie te jajeczka za cztery tysiące tych monet. Kolejny świat odblokowany X P? X P, patrzcie, zdobyłem nie wiem ile poziomów, pięćdziesiąty poziom już mam, nie no, to wydam kolejne. Muszę wydropić jakieś te takie, wiesz, te takie rare, co to jest? Elektro coś tam, nie mam bladego pojęcia. Muszę wydropić sobie kolejne pety po to, żeby móc, wiesz, no więcej expa dostawać, bo te pety powodują to, że ja jestem silniejszy, większy i, i, i po prostu szybciej mi idzie. O, coś zdobyłem. LOL, jakieś kolejne ulepszenia, lol, będziemy musieli to zaraz sprawdzić. Idziemy odblokować jeszcze jedną mapę. Najpierw sobie zbiorę te wszystkie rzeczy. Patrzcie, jak to leci. Wy słyszycie ten dźwięk, moi kochani? Patrzcie, jak leci poziom. Ja nawet nie wiem, który ja już mam poziom. Zaraz zobaczę, nie chcę teraz. I... Wow, ale poziomów mi się nawbijało. Zaraz będę miał ten największy setny, chyba tak. Setny poziom zaraz będzie i zrobimy kolejnego rebirfika sobie, bo nam się robią podwójne, widzowie, podwójne rebirfy mamy dostępne właśnie teraz. Trochę szkoda, że się te rebirfy kasują po każdym, wiecie, takim cofnięciu tego. Ej, zbieram w ogóle jakieś, widzicie, zbieram takie supermoce. Lol, dobra, zmienię się najpierw w to. Ile muszę tu uzbierać? A, żeby odblokować takiego epika, muszę uzbierać wszystkie karty. Mam dopiero dwa. Zobaczymy, czy nam się uda to zrobić w tym odcinku, widzowie. Postaram się. O, widzicie, mówiłem, że się postaram. Może się uda, może nie. Sami to zobaczcie. Jest kolejny świat, chyba wchodzę na trzeci świat. Zobaczyć, czy mogę go odblokować, nie wiem. Wchodzę tu, tak, Emerald Hills Obby. Wchodzę, patrzmy, co tutaj jest, jak to obby wygląda. O nie, oj, ono może być naprawdę dziwne, trudne, nie mogę się stąd wydostać. Dobra, najpierw sprawdźmy, gdzie tam aż mam iść. Dobra, chyba muszę się rozpędzić i lecimy. O nie, za szybko. <laughs> Ta prędkość mnie normalnie przeraziła. Dobra, spróbujemy sobie takim wolniejszym kroczkiem tutaj doskoczyć. O nie, to było bez sensu akurat. Dobra, próbujemy jeszcze raz to przejść. Teraz powinno być gładziutko, bo, bo skaczę sobie tak powoli, wiecie, żeby mi to się szybciej udało i zaraz odblokujemy. Nie, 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 Co ja zrobiłem przy samym końcu? Nie, dobra, teraz się wkurzyłem. Dobra, teraz powinno mi się udać bez żadnych takich znowu udziwnień. Michu, powoli. Jesteś przy tej ostatniej? Udało się, wszedłem do tego nowej, kolejnej mapy. To jest chyba trzecia. Zobaczmy. Tak, mogę wydać to? Nie, nie mogę. To wydam za Robuxy. Widzowie, muszę kupić kolejne te monetki i zaraz wydamy sobie gold ringi. Tutaj są za pięćdziesiąt Robuxów. Kupujemy za pięćdziesiąt Robuxów kolejne gold... Gold ringi, aż bym chyba coś źle powiedział, ale mamy, mamy, kupujemy, zobaczymy, co mi, mi wypadnie, proszę, ja chcę jakiegoś peta. Nie wiem, ej, co to jest? Aqua Trail? Nie wiem, ej, to chyba rzadkie jest. Tak, to chyba było bardzo rzadkie, nawet nie wiem, skąd mogę to wziąć. Ale dobra, lecimy, musimy naekspić na kolejnego rebirtha. Patrzcie, jak to szybko leci, naprawdę, jestem w szoku. Ale mam jakieś takie dziwne wrażenie, że pomimo wszystko z tej pierwszej mapy tych monet wpada i tak najwięcej. No nie wiem, takie mam wrażenie, albo po prostu tutaj czegoś nie wiem, nie rozumiem. Spróbujemy znaleźć tą czerwoną postać, kolejną, która pozwoli nam y, no, być jeszcze szybszym, bo ona na pewno jest lepsza. Powinna być gdzieś na tej mapie, tak mi się wydaje, zaraz sobie sprawdzimy. Em- Emerald Hill, a my jesteśmy na Emerald Hill, więc gdzieś ona powinna tutaj być, tylko gdzie? No, no nie wiem, musimy ją dokładnie poszukać, wszystko ładnie, pięknie znaleźć, pospidować się trochę, ale ja kocham ten dźwięk, naprawdę, ten dźwięk takich dodawania tych, wiecie, tych yy, diamencików? Chyba tak, chyba diam... O, tu może coś będzie, patrzcie, tu coś jest, tu pewnie jest na samej górze, muszę się tylko tu dostać jakoś, hops. Nie, nie mogę, nie mogę w to trafić. Teraz, Michu, traf, na dół. A, ale, o teraz, teraz, lecę. Co tu jest? A nie, ej, gdzie ja doleciałem? A nie, to jest początek mapy tylko, no nie. Ja chcę przecież odblokować. Zaraz kolejny, dobra, kolejny rebirth mogę zrobić, ale najpierw chciałbym poszukać tego, wiecie, no tego stworka, bo on mi zniknie, jak ja zrobię kolejnego rebirtha, to nie będę mógł wejść z powrotem na tą mapę. Dobra, robimy najpierw kolejnego rebirtha, żeby móc odblokować więcej rzeczy. Który już mamy poziom w ogóle rebirtha? Czwarty! Co? Czwarty poziom rebirtha, jak to jest dużo. Zobaczymy, ile teraz, teraz pewnie sto pięćdziesiąt kosztuje, dobra. W sumie nie ma co patrzeć, lepiej chwilę sobie poczekam, do, do, odblokuję kolejne poziomy i wtedy zdobędę tą, wiecie, tą najtrudniejszą, najrzadszą czerwoną postać, bo już wiem, gdzie jest, widzowie. Zaraz wam pokażę, gdzie tą postać można zdobyć, żebyście też, wiecie, no też wiedzieli, gdzie ona jest. Potwieram sobie przy okazji te skrzynki, wyleci mi coś ciekawego, same jakieś dziwne rzeczy, exp jakieś takie, nie wiem, no nie potrzebuję przecież tego. Dobra, tu i się chyba najlepiej expi, tylko muszę wyczaić dobrą trasę, bo ja już nie pamiętam. Pójdę sobie tędy, w sumie na tej też trzeciej mapie, co wam pokazywałem, do co się tam dostałem, tam też się max expi mega, mega fajnie, bardzo dużo tych diamencików jest. Ta druga w sumie, no ta druga taka średnia jest. Zobaczymy, jak będzie na, na lodzie, na tej ostatniej, która na razie jest dostępna.
Bo na pewno dzisiaj też się tam wybierzemy. Tylko najpierw musimy wlepić sobie jak najwięcej tych, patrzcie, co tu się dzieje, jak szybko lecą poziomy. Już aż nie widzę, chyba się mi diamenty skończyły, dobra. Pójdę sobie jeszcze w tą stronę, tam jest Obu Alej Obby. Zaraz sobie pójdziemy tam. Zaraz też chyba będę musiał, moi kochani, widać, wydać kolejne robuxy, bo widzę, poczekajcie, patrzcie, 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 nie, już się skończyły mi to, chociaż lecę, lecę, tak, ale dużo naekspiłem, sześćdziesiąty któryś poziom, co? To jest sztos, dobra, muszę lecieć teraz sobie, nie wiem, gdzie to było, w którym to było miejsce, a tu do góry, polecimy na kolejne obby, żeby się szybko przedostać, szybko mi to pójdzie, także zaraz zobaczymy tą trzecią, ostatnią postać, tylko wejdę sobie do tego obby, szybko je przejdę. O! Co tu się stało, widzowie? Patrzcie, nie? <laughs> Dobra, jesteśmy w Lost Valley. Teraz muszę iść na tą kolejną, wiecie, tą kolejną mapę, tylko nie pamiętam, gdzie było do niej przejście. Muszę je znowu poszukać, sprawdzić, żeby... Bo tam właśnie jest ta ostatnia postać. Pokażę wam. O, szybko się znalazło, mamy to bingo. To wchodzimy do tego świata Emerald Obby. Powinniśmy przejść bardzo gładko. O, tylko od razu spadłem. <laughs> I jesteśmy w świecie emeraldowym. Od razu sobie pozbieram te wszystkie rzeczy, żeby... O, patrzcie, karta! Ile, patrzcie w ogóle, ile już mam kart? jedenaście. Wiecie, co to oznacza? Że niedługo zbierzemy wszystkie karty. Co to jest? Jakaś dziwna karta. Wow, ona jakoś, nie wiem, tak świeciła bardziej na niebiesko. Może ona jest rzadsza, czy mniej spotykana? Nie wiem, trochę to dziwne. Dobra, teraz wam pokazuję, gdzie jest ta kolejna postać. W sobie nie mogę się powstrzymać. Patrzcie, ile monet. No nie wierzę, widzieliście to, ile zdobyłem monet. Wow, ale super. sto piąty poziom już mam. sto piąty to mój rekord. O nie, ch- chciałem trafić w tamto. Zobaczymy, czy mi się uda. A, tam wiem, tam jest meta w sumie, tam w sensie jest ten respawn początkowy, to tam nie muszę iść. Pokażę wam, gdzie się ukrywa ta czerwona postać do zdobycia. Widzicie tam, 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 tam u góry. O właśnie tam obok, obok tego dziwnego czegoś. Nie wiem sobie, jak to nazwać za bardzo, także sorry, że tak dziwnie mówię, ale zaraz tam doskoczymy. Chyba tylko muszę być troszeczkę szybszy. Pokażę wam sposób, jak można to zdobyć, tam doskoczyć czy coś. Tylko muszę nazbierać troszeczkę więcej tych punkcików wszystkich. O, tak! Wow, ale dużo expa, sto dwudziesty poziom już jest mój. Superancko, zaraz pewnie będziemy stać na kolejnego rebirfa, ale to wszystko szybko idzie. Nie wiem, dobra, dobra, wskakujemy teraz do góry, już wam pokazuję. Tu jest chyba ta rampa, więc może uda mi się tędy doskoczyć, chociaż nie, to może być turbo, turbo ciężkie. Jak ja mogę tam się znaleźć? Ej, patrzcie, wspiąłem się chyba na jakąś górę i teraz może mi się uda. Tak, jestem, jest jakaś nagroda. Hmm, to już jest bardzo blisko, to jest chyba tam na samej górze, nie wiem, najpierw... Stój, Michu, stój, bo coś się stanie. Dobra, najpierw to wyłącz. Okej, nagroda zdobyta. Gdzie to było teraz? Ja nie pamiętam, czy z tej strony, czy z tej, chyba z tej, nie wiem, pójdę na razie tu. Przejdę, stój, Michu, nie! Spadłem, nie, jesteś, jesteś. Gdzie to jest tam? Nie, zgubiłem to, spadłem.
Dobra, robię kolejnego, sto pięćdziesiąty poziom wbity, teraz chyba będę potrzebować dwusetny, ale co to dla nas? Dobra, już jestem na tym świecie trzecim chyba i idziemy odblokować krainę ostatnią, która jest dostępna na razie w tym, w tej grze, w tym update'cie. Dobra, to chyba było... Ej, tu są jakieś przyciski. LOL! To jest chyba jakieś przejście magiczne, nie wiem. A nie, nie trafiłem. Ale rzeczywiście, widzicie, to tutaj jest gdzieś jakiś przycisk, on teleportuje, wyrzutnia. Nie wiem, dziwne to jest troszeczkę. Zaraz sobie tam wrócę to zobaczyć, sprawdzić. Tylko na razie muszę odblokować krainę mrozu, która jest tutaj. Zobaczymy, co tam będzie, co się w niej kryje. Dobra, i wchodzimy, dobra. Wchodzimy do obby. Dobra, jesteśmy. Spróbujemy to przejść oczywiście najłatwiejszym sposobem, czyli skakać jak niedorajdy życiowe, powoli, żeby na pewno nigdzie nie wypaść. Wiecie jak jest. Lepiej czasem uważać, niż tam się gdzieś wrzucić. No, dobra, lest, jesteśmy prawie... Nie, nie, co jest grane? Ej, gdzieś spadłem, ale tam już się zaczynała ta zimowa kraina, nie wiem, czy widzieliście, bo tutaj to się kryje takimi małymi warstewkami, warstwami, tak bym to nazwał, tak bym to powiedział. I trzeba troszeczkę uważać, żeby koniecznie z tego nie spaść. Nie wiem, ej, gdzie ja miałem teraz tam doskoczyć? Chyba na drugi koniec. Chyba meta! Chyba meta, tak, jest meta! Jestem w ostatniej krainie, zobaczymy, co sobie tutaj się kryje. O, jest, tak, kupujemy, wydajemy, zobaczymy, żeby jakiś, proszę, jakiś pet fajnego peta, no nie jakiś epic Indo Trail, ja nawet nie wiem, co to robi. Możecie dać znać w komentarzu, widzowie, jeśli wy wiecie. O, mam! Mam, udało się, wykrakałem, wykrakałem, mam fajnego peciaka, patrzcie, jak on wygląda, equip, daje mi więcej expa, więcej wszystkiego, w ogóle ten jest jakiś fajny. A, bo ja mu wbiłem poziomy, właśnie widzowie, bo tym peciakom można wbijać poziomy, zobaczymy, jak się tutaj na expi teraz, ale mało monet tu jest, nie widzę za bardzo, gdzie mogę lecieć, nie wiem, dziwna ta mapa taka troszeczkę, jakieś porozbijane te monety są takie, te, te diamenciki chyba w sumie to są bardziej diamenty niż monety, ale dobra, zobaczymy, co się tutaj da zrobić, zobaczymy, czy jest na tej śniegowej krainie. O, co to? Ciemno tu jest jakoś, nie? Myślałem, że mogę tam wejść. A tu ząg, nie mogę. Zaraz będzie dwusetny poziom. Zobaczymy, czy uda mi się go wbić. Dobra, tu, nie, nie, co jest? Spadłem z tego. Ej, serio, dziwna jakaś ta kraina jest, nie? Wow, ale wyleciałem do góry. Patrzcie, tak ona wygląda z góry. Wszystko tu widać. Ładnie. O, dobra, spadłem na ziemię, już. A. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, bo tutaj widzicie, już mam odblokowane wszystkie cztery światy, że na tym takim emeraldowym jakby najlepiej się expi, najlepiej te monety wpadają, tak mi się wydaje. Nie wiem, ile w tym jest prawdy. O nie, skończył mi się mój bonus, więc zaraz sobie dokupimy. Gdzie tu się kupowało Robux? Za Robuxy coś. Boosty są tutaj. Dobra, magnet boost, bo to się bardzo przydaje. No chyba najlepiej wydane Robuxy w tej grze to jest właśnie magnet boost. O, chociaż pewnie te podwójne rebirthy też są mega, mega spoko. I lecimy za kolejnym kasą. Muszę właśnie jeszcze odblokować tego sobie potworka jak najszybciej. Tylko wbiję dwudziesty, nie dwudziesty, dwusetny poziom właśnie, to pewnie już za niedługo, bo tu bardzo szybko idzie. Bum, bum, patrzcie, jak leci wszystko. Wow, ej, mogłem tutaj kontynuować ten wyścig, widzieliście to? Ale tak to troszeczkę to zepsułem. Ej, gdzie jestem? Lol, patrzcie, co to za dziwne miejsce?
Yy, nie wiem, gdzieś tam byłem w jakimś dziwnym miejscu i muszę się dostać tam. Zaraz to zrobimy. Musimy jakiś sposób na to dobry i ciekawy znaleźć. Tylko najpierw dobijemy ten dwusetny poziom już prawie. Oj, mamy dwusetny poziom, aż nie mogłem wyhamować. Dobra, teraz musi mi się to udać. Tylko muszę obczaić, gdzie ja w ogóle jestem. Tam. Tam jest ta magiczna cośka. <laughs> Dziwnie to zabrzmiało, magiczna cośka, ale wiecie, o co mi chodzi. O tego czerwonego ludzika. Muszę w końcu go dopaść. Mam, właśnie go zdobyłem, widzowie, doleciałem tutaj w końcu. Już wam pokazuję, jak można było go zdobyć, tylko się najpierw jeszcze w niego zamienię. Nie wierzę, patrzcie, mam tą postać najlepszą. Poza Soniciem oczywiście. Patrzcie, jak ona wygląda, czerwona. Jaka ona jest śliczna, piękna. I już wam pokazuję, musimy wejść tutaj na to, potem skaczemy na tą wysepkę tutaj, albo nie, dobra, lepiej to wam pokażę tak po prostu, o. Wchodzę tu, teraz skaczę na to jabłuszko czy coś tam, tutaj jestem teraz na tej wysepce. Muszę doskoczyć szybko na tą kolejną, się zatrzymać oczywiście. Teraz tu jestem i teraz przechodzimy przez to i tu była właśnie ta postać, nie? Otworzymy sobie przy okazji jedno, nie wiem, co to jest w sumie, ale wydamy sobie te moneciki. Legendę, co? Zdobyłem jakąś legendę! Widzieliście to? Co ja mogę z nim zrobić? Nie wiem kompletnie, ale legenda jest zdobyta. Przy okazji zdobyłem kolejną postać, nie wiem, gdzie ta legenda jest. Nie wiem. Tu jest coś. Equip. Założyłem to. LOL. Nie wiem, co to robi, ale zakładam sobie też tą postać, ten bonus, bo ona chyba jest jakaś mega, mega mocna. Tak mi się wydaje. Jest legendarna, więc jest superancko. Założę sobie jeszcze tą postać i robimy rebirfa. Musimy zaraz wydać kolejne robuxy, widzowie, bo jak widzicie, nam już się skończyło jedna ta supermoc, więc patrzcie, ja stoję w miejscu, mi się kasa nabija, no to jest piękne, nie? To jest bardzo, bardzo piękne. Triple X, oczywiście trzysta robuxów, widzowie, ja już mam tyle pieniędzy wydane na tą grę. Moich realnych, prawdziwych pieniążków, ciężko zarobionych. Dobra, idziemy, ale wolno, no leć, szybciej ty. O, patrzcie, piąty poziom, ledwo co się ruszyłem, już mamy jedenasty, jedenasty, trzynasty, piętnasty, siedemnasty. Wow, zaraz będzie dwudziesty. Lecimy, tak, ale leci, patrzcie, co się w ogóle dzieje, jak te poziomy szybko mi wpadają. trzydziesty, zobaczymy, ile uda mi się wbić. Ile już mam kroków? pięćdziesiąt tysięcy kroków, sporo. Ciekawe, jaka jest topka. Zaraz sobie sprawdzimy topkę, żeby mieć pewność, może uda nam się zdobyć jeszcze dzisiaj topkę. To by było coś mega, mega fajnego, mega, mega szalonego. Naprawdę, na tym, na tym poziomie się turbo fajnie expi. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale no jest tu turbo fajnie, jest dużo fajnych przejść, dużo fajnych monet. Te moje kolejne postacie są już też odblokowane czy ulepszone. Skrzynka jest kolejna wolna, patrzcie, może dzisiaj uda mi się odblokować je wszystkie. Nie wiem, legenda, co? Zdobyłem legendę, a to na pięć minut, łe, ten expik na pięć minut, ale w sumie spoko, będę mógł go sobie oczywiście wykorzystać, żeby tych jak najwięcej rebirfów i jak najwięcej poziomów nabić. Wy możecie dać znać, czy chcielibyście więcej odcinków z Sonika, z tego co wiem, niedługo ma wejść kolejny update, będziemy mogli odblokować kolejny świat, To by było coś turbo, turbo spoko, więc napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co by się nie działo, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Kliknijcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, ten czerwony przycisk, taki jak głowa tego tutaj gostka. O, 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 możecie sobie właśnie kliknąć, byłoby coś mega, mega fajnego. Kliknijcie też ten film, który wam się teraz tutaj wyświetla po lewej albo po prawej stronie. Wejdźcie na mój Instagram, macie link w opisie, dołączcie na Robloxową grupę, właśnie Robloxowa grupa, pamiętajcie, żeby wejść na Robloxową grupę. Dzięki temu będziemy mogli po pograć razem w giery. I klikaj teraz ten film, a ja lecę tutaj dalej ekspić tego Sonika.